Musieliśmy uciekać z Alfa Centauri, bo zaraz nie zostanie tu kamień na kamieniu. Cały układ będzie ostrzelany. Taktyczny atak z orbitu. Wszystko posypało się, gdy na Ziemi w Nowych Chinach 2 zakazano prawdy. Tym sposobem na Ziemi nie ma już państwa, w którym wolno prawdę. Nie spodobało się to wielu planetom układu postsłonecznego. Choć prawo humanitarne nie działa dobrze dalej niż Merkury. Nie da się go egzekwować w chaosie wojny międzyplanetarnej. Co? Czemu mówię postsłone... Co się stało ze Słońcem? Skończyło się. Teraz w jego miejscu jest potężny multireaktor plazmowy, który wygląda trochę jak wielki fidget spinner.
Jak wielki fidget spinner.
Mars miał najwięcej do gadania, chociaż od zawsze trwa tam wojna domowa. Pizdy. A ludzie nie wiedzą, że w wielu miejscach w kosmosie można teraz oddychać. Karmią ich propagandą.
Karmią ich propagandą.
Mówią, że się uduszą, bo boją się, że uciekną. Jebać, gdzie uciekać? Gdzie uciekać? Każda planeta z przewagą człowieka to tylko kolejne więzienie, w którym wiecznie trwa bunt. Ale jest zajebisty internet. Teraz mówimy na to po prostu net. Yo. A mieszkać na obcej planecie? Większość kosmitów jest niewiele bardziej zaawansowana od zwierząt. Naukowcy to potwierdzają, nie jestem ksenomorfem, ale ciągną mackami po ziemi jak debile. Śluz.
Albo rozmnażają jakoś obrzydliwie.
Albo rozmnażają się jakoś obrzydliwie. Chciałbyś pić wodę do końca życia? Chciałbyś pić wodę do końca życia? Chciałbyś mieć komorę do spania zrobioną z drewna? Kosmici tak żyją. Proszę bardzo, buga buga. Ale jak ci to wysadzą, a wysadzą ci to, kurwa, wysadzą. Swoją drogą, pamiętasz zwierzęta? Te zwierzęta, bykowe. Mój tata raz zabrał mnie do muzeum. Fajne były te szkielety. Widziałeś szkielet psa kiedyś? Mózg Czuję się, jakby wszyscy moi przyjaciele nie żyli. Albo byli oddaleni o lata świetlne. Shit. To nie jest uczucie. Zostałem sam z całego batalionu. Zwaporyzowali moich kompanów, moich braci. Zdezintegrowali, zlaserowali. Rozwalili na atomy. <laughs> Atomy. Na atomy. Rozwalili na atomy. Atomy, atomy, atomy. Jesteśmy partyzantami. Moja żona zginęła w walce. Używają specjalnej amunicji nisko nasączonej plutonem, żebyśmy nie mogli grzebać naszych, bo ciała stają się radioaktywne. A my nie mamy sprzętu ochronnego, żeby je zabrać. A skurwysyny wiedzą, jak ważny jest pogrzeb w naszej kulturze. Jej ciało zostało gdzieś tam, na pierwszej linii frontu. Teraz opad radioaktywny. Na pierwszej linii frontu.
A może zjadły ją hydrosępy? Na szczęście nie jest mi smutno, bo dostałem garść pigułek. Medyk! Leków nam nie brakuje. Wiesz, że od 2070 Pfizer produkuje broń klimatyczną? Nerw też. Kule z plutonem są zakazane przez konwencję międzyplanetarną. Tak samo jak kule z bekonem. Na tej samej zasadzie co Imperium Kalifornii strzelające do neodżihadystów kulami wypełnionymi wieprzowiną w pierwszej wojnie o Europę. Mam na myśli księżyc Jowisza. Już nigdy go nie odzyskają. Grunwald 2.0. Grunwald 2!
The future.
It's the future. Teraz tylko prawaki noszą make-up, a granice zmieniają się tak szybko, jakby były rysowane kijem na piasku. Poznałem tu kogoś. Ona...
Ale ona...
Ale ona oddycha natywną atmosferą, jeśli wiesz, co mam na myśli. Jeśli wiesz, co mam na myśli. Muszę lecieć. Ich plemię cały czas tańczy.
Tańczy.
Dałem jej Walkmana, to se słucha hitów z ziemi. Dostałem to od niej. Muszę lecieć. Na ziemi trwa teraz mobilizacja, ale ja bym był tam za... Wiem, że na ziemi trwa teraz mobilizacja.
Jebać tę wojnę.
Posiedzę tu jeszcze.
Halo?
Ziemski tydzień. Muszę lecieć. Będę tam za jakiś...
Jezu, chodź, Boże, ile można gadać do tej kamery, no!
Jebać tę wojnę. Istnieje we wszechświecie spokój, którego nie może dać Matka Ziemia. Wojna jutro, dzisiaj tylko taniec! Chwała drodze mlecznej! Chwała drodze mlecznej! Niech żyje wolny wszechświat, precz z komuną! Chwała drodze mlecznej! Niech żyje wolny wszechświat, precz z komuną!
No chodź, chodź, ile można gadać w tej wojnie?
Lubię sobie o wojnie postrzelać, no wiesz co?
A ty strzelałeś, strzelałeś. Powiem wam, to jest taki wojownik.
Co?
Na komisji wojskowej dostał kategorię E i mydło.
Tam dużo na wojnach byłem, no.
A ty strzelałeś.
Serio. Lubię wojnę.
O kurwa, super.
No. Bierze piasek stamtąd. Tu rurami to wszystko, kurwa, idzie.
Wow.